Jedną z licznych atrakcji przygotowanych przez Muzeum Zamek w Oświęcimiu podczas dziesiątego jubileuszowego jarmarku kasztelańskiego była możliwość zwiedzenia z przewodnikiem ekspozycji muzealnych wystawy czasowej i wieży zamkowej.
Zawód trudny, ale kat nie tylko, ale dobrze płatny, chociaż przy dobrych pieniądzach kat mimo wszystko nie był mile widziany w społeczności, nie mógł zasiadać podczas mszy w nawie głównej.
Muzeum można było zwiedzać indywidualnie, a od godziny dziesiątej trzydzieści do szesnastej wraz z przewodnikiem. Możliwość bezpłatnego zobaczenia zamkowych ekspozycji spotkała się z olbrzymim zainteresowaniem. Przez zamek przewinęły się liczne grupy zwiedzających. Przewodnicy nie tylko przekazywali ciekawe informacje na temat historii oświęcimskiego zamku i mieszczącego się w nim muzeum, ale także z chęcią i wyczerpująco odpowiadali na pytania zadawane przez co dociekliwszych zwiedzających. Nie lada atrakcja czekała na zwiedzających w zamkowej wieży, gdzie swoje obozowisko rozbiło bractwo milites. Biesiadujących w wieży wojowników można było spotkać po pokonaniu kilkuset prowadzących na szczyt budowli schodów. Warto było jednak wejść na wieżę i to nie tylko dla widoku, jaki roztacza się z niej na cały Oświęcim. Tym, którzy dotarli na szczyt, rycerze chętnie opowiadali o swojej historycznej pasji, o swoich zbrojach i orężu.
My jesteśmy z grupy rekonstrukcji historycznej milites i organizujemy tutaj dla zwiedzających ekspozycję sprzętu bojowego i też cywilnego. Mamy też w planach przewidziane różne inne atrakcje, między innymi pokaz walk rycerskich.
Jak zawsze największą radość sprawiała najmłodszym możliwość założenia rycerskiego hełmu, przymierzenia zbroi, wzięcia do ręki tarczy i miecza.
Ludzie są jak najbardziej zainteresowani. My też z przyjemnością opowiadamy, odpowiadamy na wszelkie pytania, opowiadamy o sprzęcie, o historii. Także cieszy się to wzięciem.
Mimo chłodu i deszczu imprezę należy i tak zaliczyć do udanych.
Bardzo ciekawe. Myślę, że co roku powinno się to odbywać i kontynuować takie tradycje. I dla dzieci, i dla dorosłych dużo atrakcji. Można pozwiedzać, pooglądać, czegoś się dowiedzieć ciekawego o historii.